Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Moja aktywność troszeczkę ostatnio jest, jak widzicie, słabsza. Mam fatalny, naprawdę fatalny miesiąc, jeżeli chodzi o zdrowie, no ale przynajmniej już powoli, <laughs> jak ostatnio też mówiłem, że powoli wychodzę, to ciągle mnie coś łapie. Mam nadzieję, że tym razem już na pewno z tego wyjdę. W ogóle tutaj grę sobie przyciszyłem, już ją podgłaśniam, żeby było na nagraniu. No i tak, mamy dzisiaj ruszył Heal Draft Challenge. Lubię drafty, ale nigdy mi w nich dobrze nie idzie. Trzeba by sześć, ile tu wygranych? sześć wygranych, żeby odblokować sobie kartę. Jeżeli nie uda mi się za pierwszym razem, na pewno sobie pogram jeszcze w ten weekend, chociaż mam teraz dwie nocki. Zobaczymy, no pierwsze nagranie jest te darmowe, nagram, wrzucę odcinek. A jak nie, to jak widzicie te skrzynki gromadzę i właśnie na polowanie będziemy polować na Heal, na tego spela. Zobaczymy, jak wyjdzie. Miałem jeszcze Legendary Chesta, ale byłem ostatnio tak zmęczony, że przyjechałem, jeszcze nie miałem tej jednej magicznej i przez przypadek otworzyłem. Ale zbieram te nagrania. No akurat Legendary Chesta nie nagrałem, ale innych skrzyń zbieram i zrobię z tego montaż. Dobra, ale przechodzimy do Heal Draftu. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Nie liczę na jakiś wielki sukces, ponieważ drafty mi nigdy nie szły. Nie potrafię kart dobrać. Mam nadzieję, że wam idzie lepiej, że na pewno wam idzie lepiej. Przecież kto by nie, jak wy. Ja taki ostatnio lamiący gracz. Bardzo, bardzo mi ostatnio nie wychodzi, ale dużo ostatnio testuję sobie deków. Dobra, nie przedłużajmy, yy, pograjmy. Zobaczymy, jak nam pierwszy draft pójdzie. W ogóle jeszcze nawet nie zastanawiałem się, beczkę tutaj sobie wezmę, do czego tego heala by używać. Firebola. Ja wolę chyba loga, no, bo beczkę mam, to żeby mi nie... Mam archerki mu oddam zapa, ale sobie biorę. Ale sobie wybieram karty. Dobra, weźmiemy Graveyarda. Ciekawe, co on mi dał. Na pewno mi nie dał tego nowego spelu. Mhm. Wiedźma Walkiria z jego strony poszła do mnie. Zobaczymy. Mortar mi jeszcze dał. Dobra, ma tego Dart Goblina. Mortar wezmę w obronie, bo mam Graveyarda. Ło. Teraz się trzeba tu jakoś wybronić. Dobra, tego Executionera. Oj, właśnie i tego heala użył, zobaczcie. No, tutaj się tym healem ładnie wspomógł. Dobra, ale my lecimy z beczką.
No właśnie, ma te fajerki. Tutaj fajerki porozbijane, to wszystko zostanie. Dobra, nie wiem czy on... Nie, Graveyarda jeszcze nie użyłem, więc się na pewno go nie spodziewa. Zostawię sobie go na ostatnią minutę. I mam tego Freeza. No to może być z tym Graveyardem numer. Zobaczymy, ale on ma Executionera. Dobra, Mortar w obronie. Trzeba się pozbyć tego Dart Goblina. Zapujemy, odwróćmy uwagę barbarzyńców. Dobrze, ale tego heala rzucił. No, zaczyna mi się ta karta tutaj podobać. Jeszcze Graveyarda nie dajemy. On jeszcze nawet nie wie, że nam tego Graveyarda dał. Dobra, te archerki tutaj znikną. Dobrze, udało się. Teraz niech się naładuje nam Graveyard. Dobra, zamrozimy to i będzie po wieży. Czy nam się uda? Udało się wieżę obić. Teraz trzeba tutaj to wybronić. Dobra, dawajmy tym. On tutaj postawił jeszcze... Trochę niezrozumiałe to Inferno. Tutaj. Dobra, musimy się tak wybronić. Dobra, pierwszą walkę udało się wygrać. No nawet, ale ten heal spell mi się już zaczyna podobać. Ten, nawet fajnie to wykompono-, tego wykombinował z właśnie Taranem. Dobra, ale pierwsza walka dla nas. Zobaczymy, jak będzie dalej. Oby te sześć wygranych tylko wpadło. Oczywiście biorę tutaj Egzę. <laughs> No, Hog Rider czy Royal Giant. No, może być ciekawie. Wezmę Hog Ridera. Tu może być mój błąd. Firewalla wezmę. Mm, Zapa. Wezmę Zapa. No może być ciekawie. Ciekawe, co on mi tutaj da. Myślę, że no to co mówiłem. Moim problemem jest to, że nie potrafię dobierać sobie kart na drafcie. Balona dał. Ło! Ło, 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 ło. No i tu barbarzyńcy nas poogrążą jeszcze. Ojeju, ło. Ło, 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 ło. Jedzie z nami.
Dobra, mam, mam nadzieję, że Exe się pozbędzie. Tego Dart Goblina trzeba by tutaj lekko zapawać. My też zdobyliśmy wieżę. Okej, udało nam się. A ma tego Lightinga. On ma Lightinga, dobra. Teraz tak. Sobie zrobimy w ten sposób. Bomb Towera sobie tutaj postawimy. Będziemy się bronić, jeżeli chodzi o tych barbarzyńców. Dobra, bo on już zaczyna. Jeszcze Royal Gianta. Trzeba tego Royal Gianta ściągnąć. Źle to, źle to zrobiłem. Mówiłem, że ten Royal Giant może mnie dobić. Tych barbarzyńców, dobra, trzeba ściągnąć. Archerki też padły, okej. A źle tego Bomb Towera postawiłem jednak właśnie. Ło. Teczka. Ej, źle to zrobiłem. A ma tego Royal Gianta właśnie, o. Miejmy nadzieję, że się uda. Dobra, udało się. Teraz się trzeba wybronić. No ale tutaj mało, mało już H P nam zostało na wieży. Ciekawe, z której strony walnie. Z tej strony. No i po nas, i po nas! Ła! Wiedziałem, wiedziałem, że tego Royal Gianta jak mu dam, to sam sobie podpiszę wyrok śmierci. Dobra, no ale trzy dwa. Fuh, lecimy dalej. Trzy muszkieterki czy graveyard? Oj, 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 oj. dziewięć do pięciu eliksiru. Dobra, weźmiemy muszkieterki. Loga. Wezmę taran.
I wezmę heala. To może, to może być ciekawe. Ale nie użyję je na trzy muszkiety. Ciekawe, czy on ma fireballa. Ciekawe, czy ma fireballa.
Showtime!
Dobra, skupię uwagę maga gdzie indziej. A ma graveyarda. Tą princeskę trzeba tam sprzątnąć. Dobra, dwie wieże mamy dosyć mocno poobijane. Nawet nie zauważyłem tej prawej wieży. Tego heal spella. Heal spella. Chyba nie ma fireballa. No to wychodzi, że chyba go nie ma. Ale ma barbarzyńców chatkę właśnie, co ja mu ją sam dałem. Oby nie miał fireballa. <laughs> Nie wiem, co ja teraz zrobiłem. Nie wiem, po co je leczyłem, ale dobra. Teraz taranem polecimy na drugą stronę. Uderzy taran. Uderzył, ładnie, on ładnie H P zabiera. Dobra, no i wygraliśmy chyba drugą walkę, na to wychodzi. Dobra, wrzucimy muszkieterki, niech obijają główną wieżę. Podziękujemy. Na trzy gwiazd, na trzy koronki, trzy gwiazdki. Zawsze mi się te trzy gwiazdki mylą. Dobra, mamy drugą wygraną, trzy koronki. Jeszcze Crown Chesta chyba będę mógł otworzyć. Tak, będę, mogę Crown Chesta otworzyć. Dawno go nie robiłem. Dobra, zobaczymy, co wypadnie. Mam nadzieję, że przyniesiecie mi farta. Dużo fireballi by mi się przydało. Barbarzyńców nie, ostatnio nie zbieram. Mini Pekka i Prince. Prince, Prince, Prince. Coś ostatnio często rozdają tego Prince'a, nawet ten challenge był. Dobra. I mogę robić sobie kolejnego Crown Chesta. Mam dwie wygrane. Zobaczymy. No mówię, drafty mi nigdy nie szły. Mortar. Wkopię się chyba. Wezmę tego Heal Spilla. Prince'a mu dałem, wolę bowlera. Dobra, zobaczymy.
Jak myślicie? No zawsze, zawsze z tej strony właśnie jest początek. Dobra, właśnie wyczekałem na tego fireballa. Bowler tutaj jeszcze troszeczkę niech odepnie tą princeskę, dobra, i tą muszkieterkę. Tą trzeba. Mam beczkę. Mam beczuni i rakietę. Dobra, poczekam chwilę. Właśnie się ostatnio zastanawiałem, czy warto na przykład na Graveyarda używać tego, na armię szkieletonów tego heala. Heal spilla raczej. Ale myślę, że one są na zapa, więc od razu by poszły, więc ten by nic nie dało. Będzie trzeba zrobić takie zestawienie, na które karty warto, a na które nie. Mam dosyć drogi deck.
Let's go.
Tego bowlera tutaj trzeba by wpakować. Dobra, ta muszkieterka tam poszła. No nie mogę użyć jeszcze Graveyarda. I beczki. Nie, beczkę już użyłem raz, przepraszam. Oj, po mojej wieży! Dobra, mamy porówno powiedzmy. Prawie. Z lekką moją przewagą. Tak, mortar, mortar, mortar zaraz mi przy fasoli. Właśnie. Mortar mi przy fasoli. Więc tamtej wieży się pozbyłem. Tą wieżę tak trzeba robić, żeby była na rakietę. Ale on będzie mi tutaj w główną wieżę szedł. Dobra, pozbyliśmy się go.
Czy uda się? Dobra, dobra, rakieta. Wiem, że nie lubię tak kończyć, ale to jest draft, walczymy o karty, kolego, nie denerwuj się. Ja wiem, że tak nie lubię. Aj, i właśnie, to, to sam, sam mówię, że tego nie lubię, sam to zrobiłem. Dobra, już nigdy nic nie powiem, mam nadzieję, na ten temat. Trzy wygrane, jeszcze trzy wygrane potrzebujemy, żeby zdobyć, yy, odblokować naszą kartę nową. Dobra. Knighta. Hmm, Dziadek Mróz. Hmm, latające świnie weźmiemy, o. Miner czy elitarni? Elitarnych. Wiem, że wielu was nie lubi, ale nie gram z wami. Gram przeciwko innym, więc dlaczego mam dać się podłożyć? Mam nadzieję, że się uda. Mhm, ciekawe, co on ma. Strzałki, czyli no strzałki mi princeski nie zdejmie. Aj! Ciekawe, czy ma armię szkieletonów.
Magic. Fire.
<laughs> Co ja zrobiłem z tym tornadem? No, troszeczkę elitarnych barbarzyńców sobie po... Oho, mini peka i... Ło. Tego, maj... Tego minera tu trzeba zdjąć. Dobra, dobra, udało się. Tego minera już odpuszczę, trochę H P mi pozabierali z wieży.
Yay.
Princeska raz strzel. Wiem, że on teraz Fireballa użyje. Nie, Lightninga użył. osiem, osiem, H, osiem, osiem eliksiru. Przygotujemy się, jakby armia szkieletonów tutaj była. Nie jest mag. Dobra, zdejmiemy wieżę, zdejmiemy tego maga. Uda się nam? Nie, nie udało się maga zdjąć. Ale teraz tutaj zdejmiemy. Dobra. Bowler sobie tutaj jest odporny, bowler. Ma lightninga. To jest najgorsze.
To jest najgorsze właśnie, że ma tego lightinga. Ale ta wieża już druga chyba też dla nas. Nawet nie użyję tego heal spilla. Już niewiele zostało. Drugą wieżę, przynajmniej do Crown Chesta się przyda. Jest kolejna wygrana. No to na razie, na razie się nie będę krakał. Nie będę krakał. Jak wam mija dzień? Zmieńmy temat. Nie będziemy krakać. Cztery wygrane. Odblokowaliśmy pierwszą nagrodę. Dwa i pół tysiąca golda. Wow, Supercell, dziękuję ci. Chciałbym tutaj to, dwadzieścia pięć tysięcy. Przydałoby się. Szkoda, że wszystko tylko raz można odblokować. Dobra. Dwie wygrane nas dzielą od tego, żeby odblokować yy, Heala. Uuu, horda czy wiedźma? Wolę chyba wiedźmę. Mm, wezmę strzałki, będzie kontra na hordę. Mega miniona, jakby dałem Electro Wizarda, dobra, też wezmę sobie. No i teraz Dziadka Mroza, ale będzie... Dałem mu latający skład w zasadzie. Ciekawe, co on mi dał. Baby Dragona, Teslę. I dał mi Heal Spilla. Dobra, trzeba zdjąć, o, trzeba zdjąć tego... Da, dobra, no... Dał mi jeszcze Wizarda. Trzeba coś tu pokombinować. Ło, szybko stawia... Ej, Tesla, przecież to ona się chowa. Przecież ona się chowa. Coś ty zrobił. Co ja zrobiłem? Przecież Tesla się chowa. To jest jak się na szybko chce jakimś budynkiem wybronić. No tutaj będzie ciekawie. Tutaj będzie porażka. Tu już wam mówię z góry, tu będzie porażka. Chyba że zaraz coś wymyślę.
No nie za bardzo to chciałem. Nie wyszło to leczenie. Ale troszeczkę Wizard tam więcej napsuł. Dobra, idzie, idzie Giant. Tu trzeba tak zrobić. Zrobimy tak. Zrobimy tak. No i już nas, nas pokonał tym X-Bowem. My nawet mu prawie wieży... Nie, nawet mu wieży nie ruszyliśmy. My nawet mu wieży nie ruszyliśmy. Ej. Za późno, za szybko. I teraz dopiero użył hordy. Dobra. Druga nasza porażka, czyli tak jak mówiłem, nie chciałem krakać. Nie wyszło. To tak jak tam mówicie, że ciepło dzisiaj u was, tak? Dobra. No i jedna porażka nas eliminuje. Pierwsza, dobra, to jest dopiero pierwszy. Prince. A wezmę tego strzałki. Hmm. Golem. Może nam się uda skombinować deck z golemem. Zobaczymy. Jeszcze taran mamy. Ma tornado. Dobra, wiemy, że ma tornado. Uuu. Dobra, odpuszczę tą wieżę. Jedynie co mi teraz zostaje, to grać na trzy. Muszkieterkę tam sprzątną.
Dobra. Tu nas załatwił, teraz się zablokowałem. Jedynie co nam zostaje, to grać na trzy teraz. Jeszcze mam kolektora. Teraz dopiero zwróciłem uwagę. I znowu się zablokowałem. I się zablokowałem. Najlepsze, że teraz nie mam czym się... No muszę, muszę tak. Nie mam wyjścia. On mi tym J... Aj, tu znowu tymi elitarnymi wyskoczył. Zapomniałem o tych elitarnych, się skupię. No dobra. Koniec naszej przygody z challenge'em. Koniec naszej przygody z challenge'em. Dobra. To by było na tyle. To pierwsza gra. Ja sobie idę teraz spać, bo dzisiaj mam nockę. Mam nadzieję, że wam poszło za pierwszym razem lepiej. Ja sobie pogram później może jeszcze. Dobra, otworzymy sobie jeszcze skrzynię, zobaczymy co tam wpadnie. Dużo golda, nawet dwa tysiące, fajnie, przyda się. Dobra, strzałki i Walkiria. I oto tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Życzę wam, żebyście zdobyli, odblokowali te swoje ulub... tą, tą kartę Heal Spilla. A my się widzimy w kolejnych odcinkach. Teraz przez weekend jeszcze pracuję, może w niedzielę coś pokombinujemy razem. Siemaneczko, życzę wam miłego weekendu.